Halo, halo? Tutaj ptasie radio w brzozowym gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać, kto ptak? A kto nie ptak? A po piąte, sześćdziesiąte będą ćwierkać, świstać, kwilć, piptylipać i pimpilć ptaszki następujące. Słowik, rubel, kos, jaskółka. Kogut, dzięcioł, gil, kukułka. Szczegioł, sowa, kruk, czubatka. drost, sikorka i cierlatka. Kaczka, kąska, jemiołuszka. Dudek, trzynadel, pośmieciuszka pilga, ziąba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak: Halo, o, halo, lololo, radio, tu tu, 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 radio, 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 tio, radio, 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 pio, pio, to wróbel Cóż to znowu za muzyka? Muszą zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, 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 To nie teatr, ani cyrk. Patrzcie go na piórka i wydziela się jak kurka. Dość ty, Ari, Dość ty, Nieryk. Ćwir, Ćwir, Ćirik, Ćir, I tak zaczął ćwierzyć, ćwikać, świerkać, czyrkać, czy, czyrikać że aż kogut na patyku zapiał gniewnie Kukuryku! Jak usłyszy to kukułka wrzaśnie A co to za spółka? Kukuryku! Kukuryku! Nie pozwalam rozbójniku! Bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku. Nie ustąpię. Ryku, chodź do jutra, skrzecz. Ale kuku, moja rzecz. Zakukała. Kuku, kuku. Na to dzięcioł, stuku, puku. Czajka woła. Czyjaś ty, czyjaś? Byłaś gdzie? Piłaś co? Piłaś? To byłaś. Przepióreczka. Chodź tu, pójdź tu. Masz co? Daj mi! Rzuć tu. Rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki: Szczepiot, świerko, zgiełk, otaki. Daj tu, rzuć tu. Co masz? piórek, piórko, siarko, korek, sznurek? Pójdź tu, rzuć tu. Ja ćwierć? I ty ćwierć? Lepię gniazdko, przylep to, przytwierć. Widzisz go? Nie dam ci. Moje. Czyje? Gniazdko ci wije, wije, pije. Nie dasz mi? Takiś ty. Się, się. I wszystkie ptaki zaczęły bić się, przyfrunęła ptasia milicja i tak się skończyła ta leśna audycja.